Każdy współpracujący z ParkCash zarządca albo właściciel parkingu otrzymuje od nas stronę internetową, na której klienci parkingu, czyli kierowcy, mogą dokonywać zakupu abonamentu. Wystarczy, że klikniemy tutaj. Strona przekierowuje nas do sklepu. Z tego poziomu wybieramy, czy chcemy kupić nowy abonament, czy chcemy przedłużyć. Ja akurat chcę zakupić nowy abonament. Wybieramy abonament, jaki nas interesuje. W tym przypadku mamy do wyboru jedynie miesięczny abonament za 123 zł i wpisujemy swoje dane. Ja pod danym numerem telefonu mam już aktywny abonament, dlatego system automatycznie zadaje mi pytanie, czy chcę kupić nowy abonament, czy chcę przedłużyć któryś już z istniejących. Podajemy adres mailowy. Możemy wygenerować sobie także samodzielnie fakturę, która następnie przychodzi na maila. Istotnym elementem jest również także możliwość wprowadzenia kodu rabatowego. Ja akurat skorzystam z takiego kodu i widzimy, że system obniżył kwotę ze 123 zł do 118 zł. Następnie potwierdzamy płatność i zostajemy przekierowani do strony, na której mamy opłacić abonament. Wybieramy formę płatności i opłacamy abonament.
OK, abonament został zakupiony. Teraz przechodzimy do naszej poczty i przechodzimy do maila, który został wygenerowany przez system. Widzimy potwierdzenie zakupu i, co istotne, dane do zarejestrowania mobilnego pilota w aplikacji ParkCash, identyfikator oraz PIN. Teraz pokażę, w jaki sposób zarejestrować właśnie mobilnego pilota. Pobieramy sobie aplikację ParkCash ze sklepu App Store albo Google Play. Aplikacja jest darmowa. W ekranie głównym aplikacji klikamy w Moje piloty, Dodaj pilota i wpisujemy dane, które przyszły do nas w mailu. Widzimy, że pilot został dodany. W tym momencie możemy już śmiało korzystać z parkingu. Mamy do niego dostęp przez miesiąc, ponieważ na tyle został zakupiony nasz abonament.